Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to jutro na ulicy znajdziesz 100 złotych. Siema, jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o konkursie, który organizujemy wraz z Heroskiem oraz Hajem na 3 karnety bojowe do wygrania w 4 filmach na tym kanale. Żeby wygrać karnet bojowy na następny sezon, wystarczy, że spełnisz 3 banalne wymogi. A najdokładniej zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz kanał Haja TV oraz Heroska, następnie w komentarzu napiszesz biorę udział i swój nick z Fortnite'a. Wyniki pojawią się 18 czerwca na naszych społecznościach na YouTubie. Przypominam, że losujemy 3 osoby, które wygrają karnet. No i nie oszukujcie, ponieważ jeżeli przykładowo nie zasubskrybujecie mojego kanału lub kanału Heroska, a zostaniecie wylosowani, to niestety nie będziecie mogli odebrać swojej nagrody. Dzięki, a teraz zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku chciałem wam przedstawić 3 ukryte nagrody podczas eventów w Fortnite. Koniecznie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i generalnie, jeżeli chcesz ze mną pograć lub pogadać, to zapraszam cię na mojego Discorda. Link znajduje się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Ale jeszcze na początek przejdźmy sobie do naprawdę ciekawej informacji, a najdokładniej do oficjalnych zwiastunów nadchodzącego sezonu. Generalnie no to właśnie ostatniej nocy Epic Games na swojego Twittera wrzuciło kilka zwiastunów nadchodzącego sezonu. Generalnie na jednym z nich widzimy taki oto trójząb, który mógłby właśnie należeć do Aquamana. Więc możliwe, że cała teoria z tym, że sekretnym skinem w karnecie bojowym trzeciego sezonu będzie Aquaman, może tak naprawdę się sprawdzić. Generalnie na kolejnych dwóch zwiastunach widzimy właśnie taką jakąś planetę, bardziej w sumie księżyc. No i jeszcze na jednym zwiastunie widzimy jakąś właśnie postać, bardziej taką kosmonautę, który właśnie trzyma ten oto księżyc. Możliwe, że właśnie kosmonauta będzie to jeden ze skinów w karnecie bojowym z trzeciego sezonu, a właśnie ten oto księżyc będzie to plecak lub na przykład jakaś emotka. Byłoby to według mnie naprawdę fajne. A teraz już bez przedłużania przejdźmy sobie do głównego tematu filmu, ukryte nagrody podczas eventów w Fortnite. Generalnie pierwszą taką nagrodą jest to taki oto ekran wczytywania. Generalnie w plikach gry właśnie był taki ekran wczytywania przypisany jako do takiego, że po prostu pojawi się on na evencie. No i generalnie właśnie taki ekran wczytywania niedługo wszyscy na swoje konto powinni otrzymać. Generalnie jest to nagroda głównie za udział w evencie, ale wydaje mi się, że jest ona też jak najbardziej spoko i jak najbardziej satysfakcjonuje. Generalnie, moi drodzy, no to kolejną nagrodą, która najprawdopodobniej zostanie dodana, jest to agent Jonesy. Generalnie o agencie Jonesy mówiłem wam już naprawdę, naprawdę gruby czas temu. No i generalnie mówiłem, że będzie on właśnie dostępny w evencie na żywo. I albo będzie to postać, która pojawi się po prostu w szafkach graczy, albo będzie to właśnie jakiś skin, który będzie brał udział w evencie. No i nie spodziewałem się, że Epic Games naprawdę tak spoko to zrobi i że po prostu tak naprawdę będziemy rozmawiali sobie po prostu z tym agentem Jonesym. Generalnie gracze spekulują, że skin ten może pojawić się w sklepie, albo może też trafić właśnie na konta graczy totalnie za darmo. Jeżeli pojawi się w sklepie, to myślę, że zorganizuję właśnie dla was konkurs właśnie na kilka takich skinów, a jeżeli po prostu pojawią się na szafkach graczy, no to będziecie się mogli nim cieszyć. Generalnie ostatnią nagrodą jest to nagroda, która jeszcze dokładnie nie wiadomo, jaka będzie. A najdokładniej będzie to nagroda właśnie za rekompensatę tego, że większości po prostu osobom właśnie po prostu się nie wczytał ten event. A bardziej w sumie nie mogli odpalić Fortnite'a i tak samo ja. Generalnie, no to jeżeli klikaliście sobie uruchom w Epic Games Launcherze, no to po prostu nic się nie działo. No i masa graczy tak miała, no i Epic Games napisało, że serwery po prostu zostały przeciążone. No i właśnie z tej racji po prostu przyznają oni jej graczom jakąś nagrodę rekompensaty. Możliwe, że będzie to na przykład 200 fałdolców, albo tak jak było już na przykład kiedyś z Travisem Scottem, za sam udział w evencie otrzymywaliśmy lotnię i dwa ekrany wczytywania. A na przykład jeszcze z poprzednim evencie, no to była lotnia. Także możliwe, że tym razem również otrzymamy jakąś ciekawą lotnię czy coś takiego. Wydaje mi się to naprawdę bardzo prawdopodobne i jak najbardziej byłoby to spoko, jeżeli zostałoby dodane. No i co, to już by było na tyle ten odcineczek. Ja byłem hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!